Słucham? Kiedy zgaszę światło? Dzień dobry Państwu, witam Państwa bardzo serdecznie w Dniu Planetariów. Bardzo się cieszę, że tak licznie Państwo przybyli. Dzień Planetariów jest obchodzony z inicjatywy planetariów włoskich. To była inicjatywa z roku 1991 i my od tego czasu ten dzień obchodzimy. Jest to podobnie jak niektóre święta kościelne dzień ruchomy, to znaczy związany z równonocą. Najczęściej jest to pierwsza niedziela w pobliżu równonocy. No w tym roku ogłoszono troszeczkę dalej ten dzień, bo najbliżej byłoby, gdyby to było w przyszłym tygodniu, a w tym roku właśnie wyjątkowo obchodzimy to 12 marca, czyli sporo przed równonocą. Planetaria biorą swoją nazwę od urządzeń, które są w nich zamontowane i chcielibyśmy właśnie dzisiaj Państwu to urządzenie, które tutaj przez 40 lat ciężko pracowało, zarówno bawiąc, jak i ucząc, a mianowicie ten projektor Zeissa, to jest takie średnie planetarium zamontowane w olsztyńskim planetarium, które właśnie bierze od niego nazwę, w roku 1973. Cały czas jest na chodzie, cały czas działa, o czym się Państwo, mam nadzieję, dzisiaj przekonają. Może parę słów powiem, jaka jest idea działania tego planetarium. Otóż tego typu planetaria mechaniczno-optyczne zostały wymyślone w latach 20. właśnie w firmie Zeiss w Jenie, w Niemczech. W tych dwóch kulach, które się znajdują w tej hantli, tam się znajdują projektory gwiazd, czyli tego gwieździstego nieba, które będziemy oglądali. Natomiast w tych klatkach są projektory, które wyświetlają obrazy Słońca, Księżyca oraz planet. Wszystkich tych planet, które widać na niebie gołym okiem, a więc Merkurego, Wenus, no, Ziemię pominiemy, Marsa, Jowisza i Saturna. Pozostałe planety odkryto później, kiedy wymyślono teleskop, ponieważ nie widać ich już na niebie gołym okiem.
A więc te planety będziemy tutaj wyświetlali na tym naszym gwieździstym niebie. I można powiedzieć, że jesteśmy w mieście związanym z naszym astronomem Mikołajem Kopernikiem, wybitnym twórcą układu heliocentrycznego, ale to planetarium działa w układzie geocentrycznym. Dlaczego? Dlatego, żeby pokazać niebo tak, jak my je postrzegamy, mieszkając na Ziemi. A więc to jest jak gdyby taki pozagrobowy triumf Ptolemeusza. Jest to geocentryczne planetarium. Są też heliocentryczne, ale musimy je wówczas z zewnątrz oglądać, jak te planety krążą. Oprócz tego planetarium, które dzisiaj będzie odgrywało główną rolę, w tej chwili ono jest troszeczkę na emeryturze, bo mamy już planetaria cyfrowe, gdzie wszystkie obrazy są generowane w komputerach, w takim dużym klastrze komputerowym. Oprócz tego planetarium dzisiaj również użyjemy systemu rzutników, które są tutaj na obwodzie ustawione. Jest ich w sumie 6 i z tych 6 rzutników generowany jest obraz, no, pewne obrazy będą rzutowane takich widoczków, które pokrywają całą kopułę, czyli coś podobnego do full domu, tylko robione zupełnie inną technologią, a mianowicie za pomocą rzutników, kodakowskich rzutników, ta firma też już właściwie zniknęła z rynku, o specjalnej optyce i przeźroczy, specjalnie przygotowywanych przeźroczy, których opracowanie bardzo długo trwało, bo trzeba było je najpierw narysować albo sfotografować, potem je przetworzyć w komputerze, żeby je wygiąć, potem znowuż wydrukować, zrobić zdjęcia, wywołać odpowiednie przeźrocza, zrobić maski, potem to wszystko jeszcze zestawić tak, żeby wszystko pasowało na niebie. Także to był długi dosyć proces, który w tej chwili znacznie się uprościł, bo wszystko się dzieje wirtualnie. Możemy wszystko zrobić wewnątrz komputera za pomocą odpowiednich programów. To, co chcemy dzisiaj Państwu zaprezentować, to jest bajeczka napisana i wyreżyserowana przez naszą długoletnią pracownicę, naszą koleżankę, przez panią Lidię Kosiorek, która też już jest emerytką w tym momencie. Bajka dotyczy sporu pomiędzy dniem i nocą, albo pomiędzy słońcem i księżycem, o to, kto jest bardziej istotny. Ja tu przypomnę taką anegdotę, którą gdzieś wyczytałem. Otóż adept filozofii indyjski zapytał swojego guru, co jest ważniejsze. Znaczy guru jego zapytał, co jest ważniejsze, czy księżyc, czy słońce. No i ten uczeń myślał, myślał, myślał i w końcu powiedział tak. Księżyc. A dlaczego? Bo świeci wtedy, kiedy najbardziej potrzeba. <laughs> Czyli wtedy, kiedy jest ciemno. No, podobne sprzeczki będą się toczyć właśnie tutaj na naszym planetaryjnym niebie. No, zapraszam Państwa do udziału w tym dosyć osobliwym przedsięwzięciu, w tym odświeżeniu starej naszej aparatury. Niektórym może ona się przypomni, inni może jej wcale nie widzieli, bo już od 5 lat praktycznie bardzo rzadko jest ona używana, czasem do jakichś dydaktycznych przedsięwzięć, a No, może na tyle, nie będę już przedłużał tego wstępu. Także serdecznie zapraszam na naszą bajkę o Słońcu i Księżycu. Dziękuję.
Życzymy miłych wrażeń.
Grasz słoneczko, Gram słoneczko, masz słoneczko, mam słoneczko.
Witajcie, dzieci. Wreszcie skończyła się ta okropna noc. Teraz będzie już milutko, bo to ja zabieram się do pracy. Ja, czyli słońce, wasza dzienna gwiazda. Nie jestem taka leniwa jak ten księżyc. Niedorajda. Zatem, dzieci, proszę szybciutko wstajemy i biegniemy do łazienki szorować zęby i zaraz zbiórka na poranną gimnastykę. A ja tymczasem rzucę trochę promyków każdemu kwiatuszkowi. Piękną koronę. Nie zawsze ją widać, bo znika w blasku moich promieni, ale czasem ludzie mogą ją zobaczyć. Zdarza się to wtedy, gdy księżyc mnie zasłoni, czyli podczas zaćmienia słońca. Jestem ogromną kulą gorących gazów. W moim wnętrzu w temperaturze milionów stopni zachodzą reakcje podobne do wybuchu milionów bomb jądrowych. Z tego samego powodu nie ma nad nim deszczu ani śniegu. A śnieg jest taki fajny. Nie ma burz, nie słychać żadnych dźwięków. Na księżycu jest szaro i ponuro.